Witam Was, ja jestem Aura, a to serwer DangerCraft, a konkretnie domek administracji. Z tego właśnie miejsca chciałabym Was zaprosić na dzisiejszy odcinek, w którym pragnę pokazać grę innych graczy, a nie tylko naszej grupy. Zaprosili nas oni do siebie i tam nagrałam właśnie odcinek, na który, na który teraz Was serdecznie zapraszam. I witam Was, jestem w galerii gracza Dixona, Dixona i Olympusa. O, mają tu galerię, którą chcą pokazać. O, i zamknij mnie w klatce, zobacz, jacy szczęśliwi. <laughs> Tutaj coś będzie ekstra. Tam jest coś. O, jesteśmy, patrzcie. Bogactwo. Co tu mają? Owieczki. Piękne, to wszystko jest w budowie, ale jest świetnie zrobione. One się strzygą. Tutaj mają łowiarkę. Tu jest łowiarka silikona, silikona, nie silikona, Olympusa. A to mają na wynajm. Beczki na rybki. Tak, bardzo dobrze. Sztandary wiszą. Pięknie. Światełko ładnie zrobione, podłogi czerwone. Fajnie wygląda. O, ktoś się jeszcze zjawił. Jest silikon. Silikon. A tutaj mają akwarium. I oczywiście magazyn. Pięknie zrobiony. Patrzcie, jak uporządkowany. To się nazywa praca. To jest praca u podstaw. Jest wszystko osobno, osobno porozkładane, pięknie pozaznaczane, oświetlone. Naprawdę jest co podziwiać. O, patrzcie, pięknie tu mają. I przepalarnia. Wszystko, co jest potrzebne, żeby przetrwać w Minecrafcie. I miś polarny. Miś ma lilię. Ciekawe, czego karmią.
Gdzie pandzia? Jest pandzia! Patrzcie, ile oni ją musieli transportować. I papuszki. Pięknie. Naprawdę mi się to, to pandzie mi się podobają strasznie. Są pięknie zrobione. Strasznie, to jest źle powiedziane. Są po prostu piękne. Strasznie to jest złe słowo. One są piękne. A tutaj mają pola. O. Ślicznie. Dużo miejsca. O. Ślicznie jest. Naprawdę jest pięknie. Tu jeszcze coś mają. Taplankę. Chodzą po wodzie, tak. To są święci. <laughs> Fajnie, naprawdę super chłopaki. Chłopaki? Nie wiem, chłopcy, chłopaki, nie wiem teraz jak się mówi. Gracze. W każdym razie naprawdę mają tu pięknie zrobione. Podłoga jest ładna. O. Tu mają wyjścia. Śmietnik. Tutaj też się taplają. Tak, tak, ja wiem. Zobaczymy, co mają jeszcze na dole. A, tu jest dno przepalarki. I też biją baśki. Fajnie. Dostałam kompostownik. Tu jeszcze coś jest. Jeszcze niżej. To już jest do góry. A tu jest niżej? Tak. Tu jeszcze coś jest. A tu biją baśki po prostu. Tu jest wszystko w trakcie wydobywania. Mhm. To jest przeróbka jeszcze. Jeszcze coś mają ciekawego. Pokażcie, co jeszcze macie. Tam już nie ma nic. Nie, tu już nic nie ma. Naprawdę jest super. Teraz można już wyskakiwać. <laughs> Fajną mają zabawę.
Kaktusik malutki. Wszystko tak, jak powinno być. I do góry. Super. Jeszcze drugie piętro, ale tam nic nie ma. Będzie kiedyś. Fajnie, dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję za oprowadzenie. Będę miała co pokazać na odcinku. A, macie rzeczy, widzę. Fajnie, super. Pokażcie, co tu pisze. Ogłoszenia duszpasterskie. Kto to napisał? Bartosz to napisał. <laughs> Nie dawajcie, bo koleżków doda do galerii i nas... I macie buraczki, i nas buraczki okradną. No w każdej, to coś trochę trudno to odczyfrować, ale nie szkodzi. A to, jakie piękne. Czyje to? Zaraz coś, może, może coś zostawimy. Na pamiątkę im zostawimy, prawda? Żeby też mieli. A z tego miejsca naszego hazardowania się chciałabym podziękować gospodarzom za zaproszenie mnie na swoją działkę i możliwość jej pokazania w odcinku. Was zapraszam do zabawy na serwerze DangerCraft, gdzie możecie spotkać mnie, całą moją ekipę i innych graczy. Do najbliższego odcinka. Pa, pa!